Słuchajcie, nastała ta chwila, kiedy będę pierwszy raz słuchać piosenki One Direction nowej. Więc jak wiecie, pobrałam ją wczoraj, kupiłam przez iTunes i nie mogłam się doczekać tej chwili. Obiecałam, że będę nagrywać moją reakcję na tę piosenkę. Także uwaga. Więc ogólnie tutaj mam, jest Drag Me Down i jest przepiękna okładka. Harry, Harry, Louis. A teraz kto? Niall. Wszyscy się patrzą, w ogóle nie wiedzą, co ja robię, gadam sama do siebie. O, ten fragment słyszałam przez iTunes. Jezus, teraz Niall. Dobra, więc to tyle. Resztę posłucham sobie potem, ale się jaram. Dobra, to tyle. Jesteśmy w raju kaktusowym, dotarliśmy tutaj, także wam pokażę. Mnóstwo kaktusów, wszędzie kaktusy, kocham kaktusy. Różne rodzaje, patrzcie na tego, jaki fajny. O, a ten?
I'm in my marquee diamonds. I'm a marquee diamond. Could even make that Tiffany.
Słuchajcie, spełniam swoje marzenie po części, bo jadę żółtą taksówką. Może nie jest to taksówka nowojorska, ale jest żółta. Więc po części można stwierdzić, że moje marzenie jest spełnione. O, jest mega. Tu jakiś festyn. A tutaj pan nas wiezie. Skończyliśmy tu, gdzie zawsze, czyli w Maku. Jestem tak mega głodna, że no, zjem to w dwie sekundy dosłownie.
Hejka.
Zobaczcie, kogo spotkałam.
Pozdrawiam wszystkich z Gdańska i Martę, ale, ale w ogóle wszystkich.
Spotkałam Zosię, idę sobie po mieście i spotkałam moją widzkę, także dziękuję Ci bardzo. Mam tutaj pierwsze trzy kartki, które będę wysyłać dla Was, dla Snapowiczów, więc wrzucam wszystkie naraz, dobra.
You've ever seen before. Nothing you can compare to your neighborhood. I'm trying to find the words to describe this girl without being disrespectful. The way that booty moving, I can't take no more. Had to stop what I'm doing so I can pull her close. I'm trying to find the words to describe this girl without Being disrespectful. Damn, girl.
Ogólnie to postanowiłam was zabrać na tour mini po hotelu, bo jutro idziemy na całodniową wycieczkę. Potem jest poniedziałek i we wtorek wracamy, także żebym nie zapomniała, to wam pokażę. Aktualnie siedzę sobie na pustym już basenie, bo jest około godziny ósmej. Mamy bar. Jest taki malutki basenik. Bardzo, bardzo, bardzo malutki. Tutaj można przejść przez mostek. To są dwa mostki. I tutaj jest główny basen, gdzie byliśmy pierwszego dnia i gdzie się mega spaliłam. Bardzo ładnie. Tutaj są leżaczki. Tam w oddali widać widok na ocean. Ogólnie tutaj wszędzie jest ocean, tylko teraz budynki mi zasłaniają. No i tutaj są hotele. Jest siedem budynków, z tego co pamiętam. My mieszkamy w czwartym. To jest tamten budynek. I tutaj wam nawet pokażę. Tutaj widać nasze drzwi. A ogólnie widok z pokoju mamy na drugą część hotelu. Są jeszcze dwa baseny, jeden taki malutki i jeden taki, który jest częściowo zakryty. Mamy basen. Ogólnie to nagrywam jeszcze relacje na snapie, także nagrywam na zmianę. Idąc tędy, możemy iść w dalszą część hotelu. To jest nasz budynek. To jest chyba nasz balkon, o ile się nie mylę. Codziennie idziemy tą drogą i dojdziemy do głównej części hotelu. A tam idziemy w stronę jadalni. A tu jest drugi basen. O, pan pozuje do zdjęcia. Słuchajcie, słyszycie to, co ja? Bo ja słyszę. One Direction u mnie w hotelu, znaczy w hotelu, co ja mówię, w hotelu tutaj, na basenie, więc ogólnie zaznajomiłam się z panem D J-em, który puścił dla mnie One Direction i jest mega po prostu. Już nagrywam snapy, vloga, wszystko naraz i teraz śpiewa Niall. It's all that she really wants. O, jak się mega jaram. Pan się uśmiecha cały czas i się patrzy i w ogóle chyba nie ogarnia, co ja robię. A ja nagrywam snapy i wszystko. Pan jest bardzo miły, rozmawiałam, jest mega. Mam nawet z nim selfie, więc tutaj wam gdzieś wstawię. Jak wrażenia? Fajnie. No Martyna nie chce, żebym ją nagrywała. A tam jest pan, który, który puścił, yy, który puścił mi One Direction. Oh, something red, her mother.
Słuchajcie, więc y, jest taka kryzysowa sytuacja. Y, to, co teraz robię, miało być w innym filmiku. Niestety, no widzicie to światło, <laughs> super. Jestem oświecona latarkami. Y, dlatego, że mm, to jest jeden z owoców, który miał być w filmiku z tym testem z owocami. Y, I miałam to normalnie dograć w świetle dziennym. No ale niestety owoc dojrzał w tej chwili. Właśnie teraz mu się zachciało i wypływa już z niego sok. To jest anona. Pachnie trochę jak jakiś lek. Jakimiś musującymi tabletkami. Słodki. Trochę ananas, ale konsystencję ma inną. Takiej gruszki trochę. I ogólnie ma pestki. Po otworzeniu wygląda tak. I to się jakby wyciąga, te kawałeczki ze środka. Hejka, więc tak jak wam mówiłam, dzisiaj jesteśmy na wycieczce. I chciałam wam pokazać, wszyscy wchodzą mi w kadr i cały czas mówią sorry, sorry. Więc chciałam wam pokazać, gdzie teraz jesteśmy. Zobaczcie, jakie widoki. A to tak mega wysoko. I jest szklane dno. Więc ogólnie stoicie nad przepaścią. Jesteśmy w kolejnym miejscu naszej wycieczki, tym razem jest to Porto Moniz, są tutaj takie naturalne baseny, ale zanim tam pójdziemy i wam je pokażę, to coś zjemy, bo jak zwykle jestem bardzo głodna. Znaleźliśmy lody Ben and Jerry i jest smak masło orzechowe, także mega się jaram i na pewno sobie je kupimy. Przyszedł mój hot dog, jest mega wielki, zobaczcie. Zastanawiam się, jak go zjem. Zobaczcie, tutaj mamy te naturalne baseny. Ogólnie są tutaj bilety, także my za chwilę mamy już zbiórkę, więc nie wchodzimy. Ale mega to wygląda.
Do you remember summer oh nine? Wanna go back there every night. Just can't lie, was the best time of my life.
Teraz jesteśmy w miasteczku Saint Vincent.
Lying on the beach as the sun blew out, playing this guitar by the fire too.
Okej, więc przyszedł czas, aby pożegnać się z wakacjami tymi. Także standardowo trzeba wrzucić e, pieniążek. Ja tu mam akurat centa, także wrzucam. Żeby wrócić do tego samego morza, oceanu, e, trzeba na pamiątkę tak jakby wrzucić ten pieniążek. Jeśli ktoś by nie znał tej zasady, to tak chcę powiedzieć, żeby potem nie było. Więc tutaj mamy Ocean Atlantycki, także musimy wybrać się gdzieś niedługo, gdzie też jest ten ocean. Dobra, korzystając z okazji, że będę nagrywać zaraz filmik, um, Stwierdziłam, że zjem teraz sardynki, gdyż zbieram się, odkąd je kupiliśmy, a w tej chwili jutro wyjeżdżamy, a one nadal leżą. Także jakby ktoś chciał wiedzieć, sardynki w pomidorach. Jeszcze były w oleju, ale wybraliśmy w pomidorach. W sumie mogliśmy wziąć i te, i te, bym oba przetestowała obie. Ja nie lubię ryb. Ja miałam ochotę do sardynki przez M S H dwa O, to już słyszeliście. O nie, o nie, ja nie lubię ryb. Smacznego. Jak ktoś ma z was sardynki, może też teraz je wyciągnąć. Chyba zacznę się przekonywać do ryb. Są pikantne, ale dobra. Zacznę chyba jeść ryby, ale tylko takie mm, w puszce. Do takich smażonych na obiad się chyba nigdy nie przekonam. Jeszcze lubię rybę po grecku. Jest już dosyć późno, także jestem trochę nieogarnięta, bo w ogóle mamy lot o dwudziestej trzeciej dwadzieścia, także jest jakoś około godziny dwudziestej pierwszej i w tej chwili jesteśmy na lotnisku. Spotkałam sobie moje widzki, także pozdrawiam. E, także zrobiliśmy sobie pamiątkowe zdjęcie i aktualnie chodzimy po sklepikach. I ja chciałam się z wami pożegnać, bo jak to zazwyczaj bywa, vlogów swoich e, nigdy nie kończę, bo zapominam. Jestem mega głodna, może pójdziemy coś zjeść. Także mam nadzieję, że vlog z Madery wam się podobał. Jeśli się podobał, to stawiam kciuk w górę. I to chyba tyle, bo wszyscy się dosłownie na mnie patrzą, jakbym nie wiadomo co robiła. Nie nagrywam na lotniskach. Ale to jest wyjątek. Widzimy się już w kolejnym filmiku i do zobaczenia. Pa! Martyna nie daje nam spokoju, bo zobaczyła minionki. A jak wiecie z filmiku Coca-Coli, Martyna to żółty stworek, także już wiecie jaki żółty stworek. Chciałam bardzo, bardzo, bardzo pozdrowić dziewczynę, która do mnie podeszła. Naprawdę było mi bardzo miło spotkać kogoś na lotnisku na Maderze. Już na Maderze spotkałam na lotnisku tutaj, także bardzo wam dziękuję.